Rubież. Dzikie i niebezpieczne miejsce.
Nie znajdziesz tu sprawiedliwości! Tylko rozpacz i mrok!
Wiedziałem, że szkolenie cię na łowcę demonów było błędem.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami następny materiał z serii Puk Puk Otwieram. Zakładka pakiety. I otworzymy sobie 6 pakietów kart. No to zaczniemy może od tego. Co tu będzie? Zobaczmy. O, epic. Pięknie. Jak na razie to oczywiście zaczęliśmy od powtórek. Te karty wszystkie posiadam. I zobaczmy tego epika. No i mam tą kartę, ale tylko jedną. Teraz dostaliśmy drugą, więc będzie komplet. Ok. Jedziemy z kolejnym pakietem. Nie było epika, nie było legendy. I raczej prędko się nie trafi. Bynajmniej legenda. A fajnie by było. No niestety karty pójdą na pył. I jedziemy teraz z pakiecikami z najnowszego dodatku. Cóż to będzie? Stawiacie na coś? Bo ja raczej na wiele nie liczę. No. Tak też myślałem. Kolejny pakiet. Może tu będzie lepiej? No raczej nie. A ten rar to co jest? Wow, złota. A, dobra i to takie lekkie pocieszenie. Dobra, dawać tego epika. Uuu, legenda. Pięknie. O, i jeszcze epik. No to się trafiło. Złota. Wow. No dobra. No to zobaczmy tego epika.
No spoko karciuszka. A teraz obadajmy tą legendę, aby była jakaś fajna. 3, 2, 1. No, może być. Liczyłem na coś nieco innego. Ale legenda. No i ostatni pakiet. Pewnie nie będzie, jak to się mówi, na pocieszenie. Albo jak ja to mówię. Epic, o, czyli może jednak. Okej. No i sprawdźmy tego epika. No proszę. Do Huntera łowcy. Spoko. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!